Dzień dobry, cześć i czołem. Ja jestem Delfin i witam was w kolejnym odcinku z Roblox Ark Survival Evolved. Tak, Evolved. Na modach, single player, survival, bla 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 bla. Tak, słuchajcie, grałem trochę, pobudowałem trochę bazę, odzyskałem pimpusia, pozbierałem materiałów i słuchajcie, co robimy jako pierwsze? Dzisiaj w ogóle będziemy oswajać pterka, musimy go oswoić. Mam trochę więcej, <laughs> wiecie czego. I ten, tak. Mamy też troszeczkę metalu. To bym poprosił do siebie akurat. Dobra, teraz tak. Tak, jeszcze trochę metalu się przepala. Mamy też troszkę więcej strzał. Teraz tak. Po pierwsze, pancerz, metal. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kolejna rzecz to jest bronia, prymitywne, wręcz miecz. I zobaczymy, ile mi zostanie. Ja już to powoli zacznę ściągać. W ogóle mogę zobaczyć jedną rzecz, bo to się robi? O Jezu, jaki ja mam już powoli zaraz. Dobra. Otwórz. Gracz. A. Poproszę przenieść mi stąd wszystko. To mogę za włócznie wziąć. I dobra. Co by dodać? Jeszcze troszkę wagi do tych... Może do 1000 się uda, jeszcze nie wiem. Dobra. Teraz tak. Drugą rękę to kajdanki. W pancerzu, w tarczach. Mam a, cementic paste. A mam tylko 7, to nieważne, bo chciałem sprawdzić, czy mógłbym zrobić tą longnecka, ale nie było tematu. Dobra. I to. No. O, trach, trach, dobra. Mhm. Teraz tak. Terek. Tak, mamy już pimpuś. Dobra. On mi będzie jeszcze potrzebny tutaj na podpowiedź do czego. A kto się domyśli, ten daje łapkę w górę. <laughs> Nie, bo mam fajny projekt do czego mi będzie potrzebne bardzo dużo słomy, duża budowla. I to nie dom wyjątkowo. Na razie będę robił tranków, chociaż tranki mógłbym porobić akurat. Tylko ile? 100? Nie no, na pterka to ile? Nie no, wezmę tak na wszelki. Zrobię 25, 4, przepraszam, 5, dobra.
Dobra, na razie to wszędzie. A ty wiecie spalnie. Pokażcie. Nie, nie. O. Jezu. To moja postać nie wygląda tak źle. Myślałem, że coś idzie. Dobra, szukamy tu czegoś. Pterek. Wiem, że tu gdzieś tam latają. Dobra, tu latają pterki. Ostatnio też. Tutaj mieliśmy bazę, tu Bazilo łaził, tu stał kotek. Lew workowaty znaczy się. Kto pamięta ten pan? Dobra, 6. Dilo. Oho. Pierwsze sprawdzenie jakości miecza. Czy nie? Nie, nie chce mi się leżeć. Do budy. Dobra. Ten problem przynajmniej z głowy. Jest tak. Trajka mam. No właśnie, to nawet szkoda strzał marnować na takie rzeczy. Tak, bo zwłaszcza, że to ważą kolejne 3, 3, 102. To ładny poziom akurat. No, tylko jeden ładny. Dobra. I żółw. Dobra. Pterki po drugiej stronie bardziej z tego co widzę. Za mną? Myślałem. Co? Ty do mnie masz problem? Tak? Ty chyba do mnie ma. Albo nie? Nie wiem. Dobra. Szukamy pterka. Na, na, na. Tam pewnie by... Właśnie, tam będą jakieś raczej. No. Tylko boję się wchodzić tak trochę dżungli. Nie będę ukrywał, że trochę mi się martwię. Tutaj to jeszcze tak... Dobra. Ty masz... Nie ruszaj się. 80. Myślę, że ujdzie. Próbujemy? Próbujemy, co? Załaduj. A ten drugi? Dobra, nie było tematu. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, śpi. Od razu może się uda bolę odzyskać? Czy nie? Nie, nie uda. No i teraz tak, strzały od razu wiadomo podmiana. Na razie nic nie robię. Na razie nauczony przeszłością chyba tutaj postawię kolce. Mam odblokowane? Drewno? Nie, to będzie w... O Jezu, struktury, drewno, tu są. Najpierw może siodło jednak. Te...
Nie mam przy sobie chityny, zapomniałem. Dobra, to w sumie. Są rzeczy łatwo dostępne, w sumie wszystko. Włókno i drewno. Dobrze, że wziąłem sierp. Jezu, jak się teraz cieszę z tego. Dobra. I trochę włókna. To przyjemnie leci, Boże. Dobra. I wytwarzanie i zrobię 7 kolców. Dobra. Załaduj. Ty na razie śpisz i się nie zamierzasz za szybko obudzić. Dobra. Mam kolce. Teraz tak, jakby cię tu obudować. Jak ty jesteś? Na pewno chciałbym od strony tej. Tak. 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 Tylko nie za blisko. Oho. Podnieś. Dlatego ze plusowych to robię. Mogę już tu zakręcać. Dobra. Wiadomo, to się potem poniszczy. I zabrakło mi pewnie drewna, co nie? Tak. Jak zwykle. Coś tu tupta. Dobra. Kompi? To dobrze. O, to za 200. Nie chciałem go skóro. Nie chciałem go od razu zebrać. Ile? 7 kolejnych. Czerciu. Dobra, dawaj. Skały mnie martwią trochę, nie będę ukrywał. Dobra, najpierw z tej strony dobuduję. No, nasz poziom wleciał. Exp jest razy 2, jakby ktoś nie pamiętał. To nie jest podbity. Się jest, ale minimalnie. Dobra. Oby nic mi tędy nie przelazło. Czekajcie. O! Oho! Słyszę to. Dobra. Tędy raczej nic nie przejdzie. Tylko żeby to się nie zesłapowało. Okej. Okay. To się tak źle buduje. To sobie tę bazę otoczę.
Coś tu mi tu tupta. Słyszycie? Dobra, będzie spoko, myślę. Spory teren. Nie wiem, po co miałeś taki wielki. Zostały mi skóry, chociaż odrobina. Wagę już nie potrzebuję w życie. Może jeszcze trochę w to. Dobra. Tak. Wszystkiego mi brakuje, dobra. Jak tam z pana? Z powolutku. Myślę, że mogę ci podać pierwszy narkotyk. Chwilę to posiedzimy, więc wrzucę ci. Zobaczymy, jak się bardzo ten twój pasek. Dobra, to będzie szybkie. Chciałem powiedzieć, że cięcie, ale... Czy się tym najadłeś? Dobrze, cięcie i widzimy się, jak się oswoję, albo będzie bliski, albo coś się będzie działo. Dobra, słuchajcie. Za sekundę to będziemy mieli. Dosłownie za... już. <laughs> Dobra, to jest ptero, po prostu ptero. Czy ty się uderzyłeś o kolce, baranie? Myślałem. Dobra, teraz tak. To wszystko trzeba wyburzyć. Przynajmniej skóra się zwróci, co nie? Zaraz zobaczę jego statystyki. Mogę? Nie. Zostań. Nic go nie powinno raczej zeżreć. Konki? Dziękuję. Zaraz się zabiję o własne kolce, naprawdę. No i tak naprawdę powiem, z tym pterkiem to już mamy high-end, ponieważ przez statystyki podbite oni mają naprawdę monstrualny damage. Pyk i pyk. Ile mam pytanie, bo zabiłem tutaj żółwia. Niechcący go tylko skurowałem, tego nie było w planach. Mieczem, a nie tym. A nie. A, tylko keratyny, super. A nie. A jeszcze to. A nie, no jak to się nazywa, wiecie. A nie siekierą, o. Nie pod J. Chodź tu. Musimy zapolować jeszcze na coś. No raczej sobie powiem, bo właśnie jak zaciekło zachrzania. Potrzebujemy tak, trylobit albo coś w tym guście. Jakiś robak, żółwik. Co ty robisz, ptero? Ogar. Pirania? Zaatakuje? Zaatakuje, a ja...
Ty przeżyły. Jaki... Pterek! Ty się tu igrasz, wiesz o tym? Dobra, chodź. Tobie zaraz ktoś krzywdę zrobi. Dodo, bla, bla, bla. To mnie nie interesuje. Tędy, tutaj. Teraz chodźcie. Mamy Pterka, jeszcze siodełko i będzie naprawdę super. Raczej powinno się udać w miarę szybko zdobyć. Dobra. Stój tu! Pokaż mi jeszcze swoje staty. Oho. Ile tu masz? Jeden. No i co? Czemu nie mogę? Dobra, stamina. Bywa mało. Hit, chociaż nie, hit no mam w bazie przecież. Dobra. To siodełko robimy od ręki, tak realnie. Dobra. No i następny cel, tak. Zdobyć tą, jak ona się nazywa? No, wiecie co. To tego tragacza latającego orła. Argentinę. O, <laughs> tego seszkę. Jeszcze nie. Poproszę chitynę do ekwipunku. Super. Już mogę chyba oddać. No. Dobra. Co zrobić z miejscem? Nie mam lodówki ani niczego. Wrzuciłbym do ogniska, ale to przecież już nie nadążę. Dobra. Żarcia na razie mam. Dobra. Gdzie jest Pteruś? Pter. Przyjacielu. Dobrze. Najpierw siądźmy i zobaczymy, jak gruby jestem. Bardzo gruby. Czyli przydałoby to się... Dobra. No, pokrzycz sobie, ja w tym czasie u siebie dodam. No, do 500 tutaj. Dobra. I co? Startujemy. Zobaczcie, jak to zachrzania. A jest obciążony prawie na maksa, więc... Zobaczcie, co będzie za chwilę, jak go podleweluję. <laughs> Ale to będzie rzeź teraz robiona. Dobra, to jest cel mój na chwilę obecną. A, naprawdę nie trafiłem. Dobra, już. Tak, już się dodaję ten poziom. Bo, oj, on mnie może teraz nie udźwignąć. To mnie martwi. Czym?
Chyba kilofem. Ile? 82. Nie no dobra, nie jest tak źle. Ty masz który poziom, kolego? Czwarty. Dobra, mi będę zbierał. Łatwo. 340 dron. Dobra, trzeba bić wszystko i tyle. Chodzić nawet się nie oglądać. Dodo. Taki lestro. Wszystko. I zobaczcie, już dwa poziomy. 400. Dobra. Ale to jest szybkie bydle. To jeszcze jakiś ptero. <laughs> Niechcący, przepraszam. Ty, dobra, ma dwa, albo 92. Ale będzie miał za to poziomu? Do 500 bym chciał go dobić. Dobra. I teraz już tylko w staminkę. Będzie leciane. Gdyby mi się udało... Nie, bo chciałem ten, powiedzieć, że gdyby... A barierkę chciałem zrobić, ale nie mam przecież tego fabrykatora jeszcze. Dobra. Ile mięsa, Boże się święty. Dobra. To co? Cięcie i widzimy się na wulkanie, bo lecę jeszcze po kryształ. Słuchajcie, właśnie wracam do bazy. Ten. Tam byłem. Tamta góra. Tutaj tam palcem wam pokazuję na monitor, Boże święty. Ta bliżej. Był kryształ, zebrałem, wracamy. Po drodze trochę ubiłem. No w sensie nie, no nic w sumie nie ubiłem. Co ja gadam. Tutaj byłem, obejrzałem co to jest, dużo raptorów oczywiście. Znaczek sobie zrobiłem na dom oczywiście. I mam przy sobie podew? Nie, to będzie dinozaura. 180 kryształów. <laughs> I trochę rzadkich grzybków. W sumie nie wiem do czego służą, ale muszę wyczytać to gdzieś potem. Zawsze się mnie to zastanawiało, a jakoś nigdy nie sprawdziłem. Czy patrz, Jezu święty! Myślałem, że mogę tak, wiecie, taki fajny przelot tuż nad wodą, żeby po prostu za mną się podrywały takie fal wody, a to takie nie są. Dobra. Co? Tu ląduję, zsiadam na dół. Super. Fajne pięterko, co? Nie umiem schodów robić. To się będzie rozbudować. Dobra. Otwórz. I co ja potrzebuję teraz na spine? Dobra. Drewno, skóra, włókno. Drewno. Nie to się. Skóra, drewno, włókno. Uwaga. 5. A, <laughs> chciałem odliczyć, ale...
Mogę przestać udawać. Pyk, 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 pyk. To sobie wrzucę, nie wiem, pod siódemkę. Wątpię, żebym z tego często korzystał. Oho. O, jest z zoomem. No i co? Pokażcie mi tutaj. No i teraz można. Ha, no. Teraz to będzie oswajanko. Następny mój cel to będzie chyba fabrykator, wiecie? No, tak myślę, że fabrykator by się przydał. Nie mogę zoomować, jak jestem na dinozaurze, to jest lustro, dobra. I zawsze mnie na przykład ciekawiło, czym najlepiej się oswaja pterka. No i już wiem, że przysmakiem zwyczajnym. No. A to czym się oswaja? Ty mnie atakuje, gnój? Tak chcesz się bawić? Dobra, chodź tu. Na solo, dawaj. Co, już nie kozak? Czego nie... Tyle mięs. Dobra, gościu, za to zapłacisz. Nie mogę go trafić. Boże! Poczekaj, stop. Dobra. Macie problemy z mięsem? To patrzcie. Lądujecie. To jest pewnie ten na 116. Nie. Już. Można rozwiązywać problemy? No nawet keratynki trochę wpadło. Dobra. Czy ja coś jeszcze chcę oswajać w tym odcinku, czy to będzie na tyle? Za sekundę wam powiem, tylko gdzieś chcę wylądować, żeby się na bazie w sumie mogę. Dajcie mi chwilkę, za sekundę do was wrócę. Dobra, słuchajcie, już jestem. Myślę sobie tak. Szybki jeszcze przelot ze Spyglassem nad wodą. Na przykład taki megalodon na 52. Ile bym potrzebował? Są 3 surowego mięsa. To szybko. Ale... O, ichtiozaury! To muszę mieć. Tego muszę mieć dużo. Jako delfin muszę mieć dużo delfinów, wiadomo. Ale się super lata. Dobra. Słuchajcie, chyba będę kończył. Nie będę nic zostawiał poza odcinkiem, wiadomo. Co najwyżej zbuduję fabrykator. Nie będę robił broni. Zbuduję fabrykator, porobię tarcze i temu podobne. Albo nawet broń porobię, ale nie będę z nich korzystał. Wiecie, takie przygotowania. No ale na chwilę obecną to będzie cóż. Chyba tyle, więc subskrybujcie, łapkujcie. Ja się z wami żegnam. No i cześć!